Mam na imię Probhat i mieszkam w niewielkiej uroczej indyjskiej wiosce w Bengalu Zachodnim. Ludzie są tu bardzo przyjaźni. Mieszkańcy wioski z trudem wiążą koniec z końcem. Prowadzimy proste życie.
এরকম করে নয়, এরকম করে।
Moja żona wstaje wcześnie, aby wydoić krowy i zająć się domem. Ja jestem rolnikiem, więc większość dnia spędzam w polu. Pielę chwasty i uprawiam warzywa. Czasami mój syn dotrzymuje mi towarzystwa, pracując razem ze mną. Pewnego dnia, pracując na polu, przypomniałem sobie tekst mówiący: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Znam się na rolnictwie, bo większość czasu spędzam na polach. Ale nie rozumiałem tego tekstu. Zapytałem więc adwentystycznego pastora, co on znaczy. Wyjaśnił, że jest wielu chętnych i gotowych słuchać Bożego poselstwa, ale potrzebni są słudzy, którzy im je przekażą. Spojrzałem na ten tekst w zupełnie innym świetle. Odczułem potrzebę głoszenia dobrej nowiny znajomym i zostałem pionierem misji globalnej. Dzień rozpoczynamy rodzinnym nabożeństwem, śpiewamy pieśni i czytamy Pismo Święte.
লোকেরা আসিয়া baptise হইত, কারণ তখনও যোহন কারাগারে নিক্ষিপ্ত হয় নাই।
Modlimy się, aby całe Indie poznały Jezusa i aby On użył nas w dziele ewangelizacji. Jako pionier misji globalnej dzielę się Bożym Słowem, rozumiem język i zwyczaje lokalnych mieszkańców, którzy rozmawiają ze mną otwarcie. Czasami przebywam długie dystanse na rowerze, aby dotrzeć do bardziej odległych miejsc. Nieraz zabiera mi to parę godzin. Niekiedy mój syn towarzyszy mi podczas studium biblijnego w czyimś domu. Uczę ludzi o potężnej miłości Jezusa. Z wielką chęcią poznaję Boże Słowo. Z czasem zaprzyjaźniam się z tymi, których spotykam i jeszcze głębiej studiujemy Pismo Święte. Praca pioniera misji globalnej nie zawsze jest łatwa. Trudy podróży. Czasami brakuje czasu do pracy na roli. Ale wiem, że żniwo jest wielkie, a robotników mało. Dlatego chętnie stałem się częścią Bożego planu zwiastowania Jego miłości mieszkańcom Indii.